Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, postanowiłem zważyć kilka moich płyt, które mam. Papa Dance, który wygląda mi na sto osiemdziesiąt gramów. No ma dwieście ponad. Zobaczymy, czy ktoś pobije tą płytę. Rewelacyjny, ciężka płyta jest. Naprawdę. dwieście. Zważę jeszcze kilka płyt tak dla porównania, jestem ciekawy. Słuchajcie, siedemdziesiąt lat Empiku. Tyle. Znacznie mniej. Składanka. No tu leciutka. Czuję, że jest leciutka płyta. No sto, zobaczcie, sto kilka gramów. Popularna muzyka w latach osiemdziesiątych była właśnie na takich płytach wyciskana. The Communards, też popularna muzyka, zobaczymy. Angielska. Włącz się. Tara, dobra, teraz. No sto szesnaście tak było. sto dwadzieścia. Chicago, osiemnastka. No zobaczymy tutaj. Jestem ciekawy. Czyli też w granicach stu dwudziestu gramów. Słuchajcie, jaki jest wniosek? Bardzo ciężko jest trafić sto osiemdziesiątkę. Zwykle są cięższe sto osiemdziesiątki, tak mają dwieście, dwieście dwadzieścia gramów. Nawet zobaczcie, tak znane zespoły jak Chicago nie są wydawane, nie były wydawane na stu osiemdziesiątkach.
A teraz mniej znane zespoły są na sto osiemdziesiątkach wydawanych. Tylko dużo do życzenia właśnie ma jakość. No, ten Papa Dance mówi sam za siebie. Płyta dosłownie z jednej strony była brudna. Oryginalnie zapakowana. No to tyle, słuchajcie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Niech się kanał rozwija. Cześć.